Siema, z tej strony Klockowy Cebulion. W dzisiejszym odcinku przedstawiam Wam haul z Lego z dwóch serii Harry Potter. O, zobaczcie, tu mamy jedną książeczkę z Gryffindoru. No i mamy dwie minifigurki. O, tutaj, o, widzicie, mamy dwie minifigureczki. Mam nadzieję, że trafi się coś porządnego. Coś, co by mi się przydało. No dobra, więc startujemy z odcineczkiem i sobie zobaczymy, co mamy dokładnie. No to jak już mówiłem, jest książka z Gryffindoru, ale dlaczego z Gryffindoru, a nie z Slytherinu albo z Hufflepuffu? Ano dlatego, że to się nazywa faworyzowanie Gryffindoru. Nie dali w Carrefourze żadnego wyboru. Był tylko taki, więc mogłem wziąć to albo nic, więc widzicie. Więc pomyślałem, że jednak, no widzicie, ale minifigurki dwie, tutaj saszetki, więc jak mówiłem, mam nadzieję, że trafi się coś fajnego, jak pszczelarz. No i książka, no widzicie, no to się nazywa faworyzowanie Gryffindoru. W Carrefourze nic nie było, nic. No ale dobra, jeśli chodzi o przybliżenie, to wam pokażę, co my tu mamy. No to jest dużo znaków na okładce, jakieś małe dodateczki, no dobra, no zobaczcie, co jest po prostu. No, mamy też szczura Parszywka, jest McGonagall, jest Ron Weasley i jest Hermiona, więc jest spoko dużo. Fajne, to znaczy trzy tylko figurki, no 130 zł zestaw kosztował, ale no jednak akcesoria też są ładne, bo jest książka, ropucha, no i inne. No i mam też te dwie minifigurki. Nie wiem, co tam się znajduje, niestety nie jestem wróżbiarzem jeszcze, ale no raz na rok mogę się tylko stać wróżbiarzem, niestety, takie życie. No dobra, więc jak widzicie, takie mamy nowości. Mam nadzieję, że Wam się spodobają. Więc już teraz zostawcie subika z dzwoneczkiem, łapkę w górę. No i w ogóle będzie daily za niedługo. No, łapka w górę i cześć!